Ostatnie wydarzenia związane z ministrem obrony narodowej Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem z całą pewnością nie napawają optymizmem. W niedawnej wypowiedzi szef resortu obrony narodowej, który powinien być gwarantem bezpieczeństwa, oświadczył, że ma już przygotowany plecak ewakuacyjny na wypadek niebezpieczeństwa. To tak jakby kapitan statku chwalił się, że w razie niebezpieczeństwa będzie uciekać jako pierwszy. Zresztą jego słowa mogą sugerować, że cały rząd ma podobne plany i w razie wybuchu ewentualnego konfliktu zbrojnego miłościwie nam panujący będą uciekać z kraju, pozostawiając obywateli samych sobie w obliczu zagrożenia. Co więcej, nie tak dawno temu ten sam Władysław Kosiniak-Kamysz podkreślał, że to obywatele są najważniejszym zasobem w walce z agresją Rosji. Jego słowa mogą być interpretowane na różne sposoby, ale niektórzy upatrują w tym chęć wykorzystania polskich obywateli jako mięsa armatniego. Warto również zwrócić uwagę na kontekst polityczny tych wydarzeń. Władysław Kosiniak-Kamysz jest prominentnym działaczem partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, której lider Szymon Hołownia niedawno deklarował, że Polska będzie wbijać Putina w ziemię i że prezydent Rosji trafi na cmentarz, gdzie jego miejsce. Takie wypowiedzi mogą być odczytywane jako podżeganie do wojny, podczas gdy sam Kosiniak-Kamysz najwyraźniej nie jest na nią mentalnie przygotowany. Tego typu wypowiedzi mają prawo rodzić poważne wątpliwości co do kompetencji i wiarygodności rządzących. Jak mają zapewnić bezpieczeństwo obywatelom, skoro sami szykują się do ucieczki? Czy Polacy mogą czuć się bezpieczni, wiedząc, że szef resortu ich obrony narodowej nie wierzy w skuteczność działań własnego rządu? Kwestia ta nabiera szczególnego znaczenia w obliczu trwającej wojny w Ukrainie i rosnącego napięcia na granicy z Rosją. Polacy oczekują od swojego rządu stabilności, zdecydowanych działań i przygotowania na wypadek eskalacji konfliktu, a tymczasem pojawia się coraz więcej sygnałów, że rządzący, podobnie jak kiedyś Zbigniew Stonoga, kupili już bilety i teraz będą się śmiać z polskich frajerów. Czysta ludzka przyzwoitość wymagałaby więc, aby polski minister obrony narodowej wytłumaczył dokładnie, co miał na myśli i gdzie dokładnie chciałby uciec ze swoim plecakiem. W przeciwnym razie, zamiast poczucia stabilizacji i bezpieczeństwa, Polacy pozostają z przeświadczeniem bezsilności i niepokoju oraz kompletnego braku wiary w rządzących. A jak wy myślicie? Czy pierwsi w kolejce do ucieczki będą właśnie polscy rządzący? Zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim udanego dnia.